Rozwiążemy taką nierówność. Na początek przeniesiemy liczbę 309 na prawą stronę. W zasadzie początek staje się końcem, bo rozwiązaliśmy nierówność, ale musimy jeszcze podać najmniejszą liczbę naturalną, która będzie spełniała tą nierówność. Liczby naturalne, tak w sensie przypomnienia, to są liczby całkowite dodatnie oraz możemy ewentualnie wliczać do tych liczb 0. No i teraz zastanówmy się, czy możemy wybrać z tego zbioru liczb jakąkolwiek liczbę, którą wstawimy w miejsce x i ona będzie mniejsza od liczby minus 36? No nie, no bo tutaj mamy liczby nieujemne, prawda? 0 nie jest mniejsze, 1 nie jest mniejsze, 2 nie jest mniejsze, więc nie istnieje taka liczba naturalna, która spełnia tą nierówność. No i to tyle w tym przykładzie.